Pomódlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Zstąp, Duchu Święty, przemień nasze serca. Otwórz nas na Twoje światło, stolica mądrości. Dzisiaj uroczystość Trójcy Świętej, dlatego przed nami obraz, ikona, a ściślej mówiąc reprodukcja ikony Rublowa, Andrzeja Rublowa, Trójca. Będziemy rozważać więc o tym, kim jest Trójca, Bóg w Trójcy Świętej Jedyny i co nam ten obraz mówi też jako pomoc do refleksji nad tym tematem. Wiara katolicka polega na tym, abyśmy, czytamy w katechizmie Kościoła katolickiego, czcili jednego Boga w Trójcy, Trójcę w jedności, nie mieszając osób, ani nie rozdzielając substancji. Jedna jest bowiem osoba Ojca, Syna i Ducha Świętego, lecz inna jest bowiem osoba Ojca, Syna i Ducha Świętego, lecz jedno jest bóstwo, równa chwała, współwieczny majestat Ojca, Syna i Ducha Świętego. Tak czytamy w dokumentach Kościoła. Filozoficzne rozważania, używanie filozoficznego języka na próbę pojęcia tajemnicy Trójcy. Natomiast dla nas, chrześcijan, czytamy w katechizmie, tajemnica stanowi centrum wiary i życia chrześcijańskiego. Jest tajemnicą Boga w samym sobie. Więc Bóg przed nami otwiera tajemnicę, kim jest i tak naprawdę to niewiele nam to wyjaśnia. Wyjaśnia nam tyle, nam trzeba tu na ziemi. Natomiast w niebie będziemy rozpoznawać Boga głębiej, więcej. To, co nam w tej chwili otworzył, przed nami rysuje olbrzymie perspektywy do refleksji i to dotyczy naszego życia. Czytamy dalej w katechizmie, cała historia zbawienia nie jest niczym innym jak historią drogi i środków, przez które prawdziwy, jedyny Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty objawia się, pojednuje, jednoczy z ludzi z sobą, którzy odwracają się od grzechu. Można by powiedzieć, że jeden Bóg w swojej tajemnicy, no bo wiecie, tak na zdrowy rozum, my chcemy zrozumieć Boga, kim jest. Dziękujmy Mu, że nam o sobie opowiada, że wchodzi z nami w relację, natomiast my samych siebie nie rozumiemy. Mężczyzna z trudem rozumie kobietę, kobieta mężczyznę. Ludzie między kulturami innymi nie mogą się zrozumieć.
Ba, wystarczy nieznajomość języka i to nawet słowiańskiego języka, czyli tego, który jeszcze 1000 lat temu był dla nas zrozumiały i już się nie rozumiemy. Więc oczywistą jest rzeczą, że Bóg, będąc inną niż my rzeczywistością, w innych przestrzeniach istniejący, nieograniczony chociażby tym, co dla nas wydaje się niewyobrażalne, czyli czasem. Jak można nie być ograniczony czasem? No jeszcze jakoś tam wyobrażenie o ograniczeniu przestrzenią nam się rozbija, no bo już latamy, szybko kontaktujemy się przez internety i tak dalej. Natomiast Boga to wszystko nie ogranicza, nie ogranicza go fizyka, przyroda, bo ją stworzył, ją przerasta. W ogóle istnieje poza materią. Nam sobie trudno wyobrazić w ogóle rzeczywistość pozamaterialną czy pozaczasową. Dlatego Bóg, żeby opowiedzieć nam coś o sobie, żebyśmy mieli w ogóle wyobrażenie, to On do nas przemówił ludzkim językiem, naszymi pojęciami. Dlatego też historycznie się objawiał jako ktoś, kto jest jak ojciec. Oczywiście jak, bo jest dużo bardziej. Ojciec powinien przebaczać, Bóg przebacza. Ojciec powinien być wierny, Bóg jest zawsze wierny. Ojciec powinien się troszczyć, Bóg się zawsze troszczy i tak dalej. A więc jakąś cechę swoją dał, ale też na przykład taki opis, no ojciec jest dawcą życia, oczywiście, bo sam dostał życie i wszyscy od początku dostaliśmy od Boga, no ale jakieś tam słabe jednak no, dobre porównanie będzie, jak nazwiemy Boga Ojcem, nie? Bo też daje życie, tylko On daje z niczego Tobie życie, w ogóle ludzkości, światu. Później Bóg się objawił też jako Syn, czyli jako Bóg, który jest między nami, który przyjął ludzką naturę, który nam tak naprawdę pokazał, kim jest Bóg, bo mogliśmy spojrzeć w oczy Boga niedostępnego. Ale ponieważ się wcielił, no więc miał ludzkie oczy, był człowiekiem jednocześnie. A później Bóg zesłał Ducha Świętego, czyli sam zstąpił do naszych serc, żeby nam pomóc wejść w tę tajemnicę, otworzyć nasz rozum na rozumienie tej rzeczywistości. Więc objawienie Trójcy znajduje się u początku źródeł żywej wiary Kościoła, przede wszystkim za pośrednictwem chrztu. Chrzcimy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, czyli zanurzamy Cię, bo chrzest to znaczy zanurzenie, zanurzamy Cię w tej wodzie, tak jakbyśmy Ciebie zanurzali w Bogu, Ojcu, Synu i Duchowi Świętemu. Czynimy Cię jedno z Nim przez ten gest. Wchodzimy więc w relację z Bogiem w Trójcy Jedynym.
Kościół przez pierwsze wieki tą relację Boga w trzech osobach jakoś sobie uświadamiał, starał się wyraźnie sformułować tą naszą wiarę trynitarną, korzystając także z filozofii, z języka filozofii i jednocześnie wykluczając błędy. Używając tych pojęć, którymi się filozofia kierowała. No i moi drodzy, Bóg w Trójcy jedyny, więc mówi nam też o takiej ważnej sprawie, że Bóg nie jest tak jak my, ja i ty, ja osoba i ty osoba, tylko masz do spotkania ze wspólnotą osób, spotykając się z Bogiem. Jest Ojciec i Syn i Duch Święty, a więc w Nim jest też miłość wewnętrzna, wspólnota. Dzisiaj usłyszymy w prefacji, czyli tej modlitwie dziękczynnej, której w czasie mszy ona jest zwykle podbierana do święta, dziękujemy za różne dary. Dzisiaj będzie kapłan czytał, zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, abyśmy Ci składali dzięki. Ty jednoczysz, Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jesteś Bogiem jedynym. Zwróćcie uwagę, że msza ma też charakter trynitarny, to znaczy trzy osoby boskie. Modlimy się do Ojca, jak słuchać będziecie mszę, to jest ciągle do Ojca się zwracamy. Już przed samą tylko komunią się zwracamy bezpośrednio do Jezusa. A tak zwracamy się do Ojca, Chrystus się zwraca, kapłan się zwraca w osobie Jezusa, albo Chrystus jest niejako oddawany Ojcu, a tym, który w jedności z Duchem Świętym, tym nośnikiem tej relacji jest Duch Święty. Więc tak jest cała msza ustawiona i też w prefacji czytamy, że zwraca się kapłan do Ojca: Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jesteś jednym Bogiem. Jednym jesteś Panem. Czyli i Ojciec w niebie, i Syn na ołtarzu, i Duch między nami to jest jeden Bóg, jeden Pan. Nie przez jedność osoby, bo są trzy osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę boską. W cokolwiek bowiem dzięki Twemu objawieniu, co powiedziałeś nam, wierzymy o Twojej chwale, a więc cokolwiek wierzymy, co nam powiedziałeś o sobie, to bez różnicy myślimy także o Jezusie i o Duchu Świętym.
Tak, iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie, równość w majestacie. Czyli wierzymy, że są odrębne trzy osoby, jeden majestat, jedno bóstwo. To jest cecha charakterystyczna dla chrześcijańskich wyznań. Chrześcijanie między sobą mówią, że uznajemy, że ktoś jest chrześcijaninem, jeżeli wierzy w Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego. Stąd mamy na przykład problemy też, poza innymi problemami, ze świadkami Jehowy. Oni bowiem mówią, nie wiem czy mówią, ale jest przekonanie, że są chrześcijaninami, no bo mają na przykład chrzest, ale oni nie wierzą w Boga w trzech osobach. W Trójcę wierzą prawosławi, protestanci, katolicy, inne protestanckie wyznania. Natomiast akurat ze świadkami Jehowy jest taki problem, że oni nie wierzą w Trójcę, więcej mają w ogóle jakieś odbiegające od wspólnej chrześcijańskiej wiary pomysły na tą Trójcę. Mówią o Trójcy, ale nie wierzą tak, jak my wierzymy w Boga Ojca, w Boga Syna, w Boga Ducha Świętego. Natomiast protestanci wierzą w Boga w trzech osobach. Dlatego uznajemy chrzest nawzajem swój i uważamy siebie wzajemnie za chrześcijan. I teraz dwa słowa o tej ikonie, która jest przed nami. Otóż ona jest dziełem Andrzeja Rublowa, prawosławnego, który, to mówią różnie, od 1410 albo 1425-27 lub nawet jeszcze później namalował tą ikonę. No w każdym razie niedługo po bitwie pod Grunwaldem, więc już ma swoje lata. Ona została uznana przez wschodni Kościół jako ideał przedstawiania Trójcy. No, jak to wiadomo, uznali, tak sobie tak uznają, nie? Natomiast no jest też rzeczywiście inspirująca, dająca dużo do myślenia. Nazwana jest też gościnnością Abrahama albo z Trójcą starotestamentową. Mianowicie nawiązuje do wydarzenia z Księgi Rodzaju 18 rozdziału, gdy <clears throat> Abraham w czasie południowej gorąca siedział sobie przed swoim namiotem i przyszło trzech mężczyzn, aniołów, którzy byli w drodze do Sodomy i Gomory, aby ich zniszczyć, i wcześniej nawiedzają go, on wita ich, siada z nimi, rozmawia. I tutaj mamy całą też poezję Biblii, mianowicie to jest trzech aniołów, trzech mężczyzn, trzech aniołów. Tak jest to płynnie opisywane. Później oni odchodzą i już idą do Sodomy zniszczyć ją.
Natomiast po drodze słyszymy taką opowieść o tym, że skoro idziemy do Sodomy, Bóg mi rozważa w swojej wspólnocie, skoro idziemy do Sodomy, to czemu byśmy naszemu słudze Abrahamowi nie mieli powiedzieć o tym, że zamierzamy zniszczyć tam Sodomę, tym bardziej, że tam Lot jest jego bratanek, więc uratujemy go. No i opowiadają i wtedy jest ta znana scena, jak Abraham się targuje z Bogiem, a dwóch aniołów poszło. Więc widzimy, że te rzeczywistości są płynne, tylko że pamiętajmy, że w Starym Testamencie to nie było tak, że Bóg jest między nami, chodzi. Te pierwsze opisy Księgi Rodzajów, no to jak przyjaciel się przechadzał między nimi po raju, a później coraz bardziej rośnie ta świadomość, że Bóg jest nieskończony, że człowiek jak popatrzy na Boga, to go spali. Dopiero później, gdy Jezus się wcielił, no to zaczęliśmy widzieć, że można patrzeć w Jezusa i rozmawiać z Nim, bo On jest ikoną, czyli obrazem Ojca. No jest Bogiem wcielonym, więc widzimy człowieka, ale to jest też Bóg jednocześnie. No i tam jest taki, więc Stary Testament nie mówi jednoznacznie, że to są Trójca przedstawiona, natomiast tradycja już widzi zapowiedź tej tajemnicy, która później będzie otwarta przed nami, że Bóg jeden w trzech osobach przybywa do Abrahama i tam mu zapowiada, że będzie płodny w swojej starości, urodzi syna, z tego syna będzie wielki naród i tak dalej. Więc przyjacielsko przyjęty jest, nakarmiony przez Boga i później jeszcze tam wytargowane jest próba targowania z Bogiem, żeby wyratować. No wyratował Lota i jedno małe miasteczko, w którym się Lot schronił. Natomiast ten obraz nie skupia się na opowieści o tym wydarzeniu, tylko inspirowany jest tym wydarzeniem. Otóż widzimy przy stole trzech aniołów. Różne są koncepcje. Najczęściej mówią, że ten w środku to ma przedstawiać syna, dlatego że ma dwa palce. Często te dwa palce na ikonach możemy zobaczyć. Mówią o dwie natury Jezusa, Bóg i człowiek. Ten, który jest z prawej, czyli jak patrząc od was z prawej strony, w niebieskie jego ramię, no to jest Duch Święty, bardziej ma takie smukłe kształty, nawet kobiece. Bywało tak, że i w historii przedstawiano Ducha Świętego w Trójcy jako kobietę, bo Ruach jest z rodzaju, czyli duch w Starym Testamencie jest z rodzaju żeńskiego. I też to, co przypisujemy duchowi, czyli jego zwiewność, taką ponadmaterialność, te symbole, co go przedstawiają, woda, ogień, wiatr, ruach to dosłownie znaczy wiatr, no to one mówią o tym, że o takie właśnie duchowości, więc kobieta pasuje do tego obrazu. Ale później pewnie, żeby nie było nieporozumień, to jakoś z historii sztuki znika ta koncepcja malowania Ducha Świętego jako kobiety. I widzimy Jezusa, który jest obok. Oni są ubrani w złote, Ojca raczej, który jest z lewej strony, naprzeciwko Ducha Świętego. No to jak interpretują? To jest taka ciekawostka, na ikonach zawsze powinien być podpis, postacie są podpisane, na tej nie ma. Natomiast są symbole. No i też z tymi symbolami jest spór, no ale już nie wchodząc w spory, bo traktujmy ten obraz jako refleksję dla nas. No to nad głową Ojca jest budynek, świątynia. Mówią, chodzi o taką myśl, że w domu Ojca mego jest mieszkań wiele, lub świątynia Starego Testamentu. Nad głową Jezusa jest drzewo. Ta opowieść, nawiązanie do rajskiego drzewa. Choć to się odbywa też pod dębem, prawda, to spotkanie. Jest drzewo rajskie, z którego według pięknej tradycji było wystrugane drzewo krzyża, na którym Jezus umarł. I Duch Święty nad nim skała, ze skały ma wytrysnąć woda, to co Jezus zapowiadał, że wyleją się strumienie żywej wody, czyli Duch Święty. Siedzą oni wszyscy na tronach. Trony są z podnóżkiem. Podnóżek to jest tron królewski. Odziani są w szaty królewskie, złotą z zielonym tłem i w złotą prześwituje z nich, nazywają to błękitem Rublowa, to znaczy taki błękitny niebieski kolor. Wspólne połączone mają skrzydła i ciągle jest ta opowieść, że osobni, a jedni mają wszyscy w rękach laski pasterskie, symbol boskiej godności. I ciekawe jest to, że zwykle, no wiecie, jak malujemy obraz, no to obiekty dalej są mniejsze, obiekty bliżej są większe, perspektywa się zwęża do horyzontu. Natomiast tutaj wrażenie jest takie, że dół tego stołu jest skierowany, perspektywa zmierza do ciebie. Można by powiedzieć, że oni wyjeżdżają do ciebie. Siedzą przy tym stole, który ma symbolizować wszechświat, a na ziemi, na dole tego ołtarza ten kwadracik ma symbolizować ziemię, cztery strony świata. To ma znaczyć, że Bóg, który panuje całym wszechświatem i ziemią. I przy tym stole, jak przy ołtarzu, jesteś ty zaproszony. Tam jest wolne miejsce. Niejako ta scena wyjeżdża do ciebie, żebyś ty sobie tam zasiadł.
Bo Bóg cię zaprasza do wewnętrznej relacji z Nim. A ta relacja, jak wziąć graficzne rzeczy, to można ją w kręgu zamknąć, jak ten kielich, który jest w środku, bo to jest wewnętrzna relacja Boga, który niejako rozważa nad tym, jak zbawić tego człowieka. Ten kielich jest zapowiedzią Paschy. Pierwotnie tam w nim był ten baranek. Później prawosławni ustalili sobie, że nie powinno się baranka przedstawiać, więc zamalowane to jest winogronem obecnie. Natomiast obydwa te symbole mówią o Jezusie, nie? Baranku, który śmierć Jego, ten kielich mówi o śmierci i zmartwychwstaniu. Śmierć Jego i zmartwychwstanie jest centralnym wydarzeniem. Niejako Trójca zebrała się w domu Abrahama, aby ustalić, jak zbawić człowieka. I cały świat kręci się wokół śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Wewnętrzna miłość Boga się kręci w tym kole, do którego, tym kielichu zbawienia, do którego ty jesteś zaproszony jako uczestnik. I ta ikona niejako wyjeżdża z tym miejscem siedzącym dla siebie. I tu jest właśnie ta wielka myśl tej ikony, że Bóg cię zaprasza do wewnętrznego budowania relacji z Nim. To jest też jakby wezwanie dzisiejszego święta, bo cóż nas by interesowały teoretyczne rozważania, że Bóg jest jeden w trzech osobach. No Bóg jest Bóg i koniec, nie? <laughs> Ale później, gdy zaczynamy widzieć, że to dotyczy ciebie, że to dotyczy, ta Jego troskliwa miłość ojcowska dotyczy troski o ciebie. To danie życia to jest danie życia tobie. To Jego bycie bratem, człowiekiem, czyli zasiąść obok ciebie, to jest i ciebie zaprosić, żeby zasiadł po prawicy, razem z Jezusem po prawicy Ojca w niebie, no to to już jest jakiś konkret. I Duch Święty, który tłumaczy, pokazuje, kim jest Jezus i prowadzi do tej wewnętrznej jedności, no to to jest właśnie ta odpowiedź. Zresztą ten Duch Święty z tym niebieskim ramieniem mówią, że najbardziej jest jakoś wyciągnięty, że można by go za rękę złapać i on cię wprowadzi w tą tajemnicę Trójcy Świętej. To jest ta ręka wyciągnięta z tym niebieskim rękawem, wyciągnięta ręka Boga, żeby cię wciągnąć w ten niebieski kołowrót, żeby się stał uczestnikiem tych spraw. Więc to są, no, siedział gościu, modlił się, wymyślał, żeby nam donieść tą tajemnicę, ale no są to wielkie sprawy, nie? Ty masz być uczestnikiem życia Bożego. Po to Bóg przyszedł na świat, żeby ciebie zrobić uczestnikiem Jego niebieskiego królowania. Także chrześcijanie, poznaj swoją godność. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.